No cześć, tutaj B R K i...
M C K siema.
No i w tym odcinku będziemy robić domek. Jak widzicie sobie dzisiaj już zrobiliśmy podstawy takie. No i będziemy go kończyć. Dobra. Następna.
Trochę cię słabo słychać.
Ta. No, na razie się tym nie będziemy. Czekaj. Y.
Ło, trochę mnie zlagowało.
Y, nie, nie. Dobra. Coś trochę mało odzywamy.
E, nie mam już cobblestone'a, nie wiem jak ty.
W ogóle. Ale co ty ro-, to nie tak.
Ej, nie słychać cię.
Ej, to nie tak. To mówiłem ci, że będzie z drewna.
Bartek.
Co?
Ej.
Hmm. Halo. No, jesteśmy po krótkim cięciu, bo coś się nam zlagował Skype. No i trochę usunęliśmy to, bo on źle robił, tak, on, on.
Oj tam cicho być.
Mówię ci to, że nie tak. Mm.
To, to teraz czekaj, resztę z drewna, tak? Z, z desek.
Ja ci zaraz pokażę. Czekaj, jak to... Yy, dobra.
Kurde.
Mm. Patrz, ja to wypełnię wszystko cobblestone'em, a ty resztę rób z desek.
Ej. Szumi ci mikrofon.
Co?
Szumi ci mikrofon.
Czekaj. A teraz?
O, teraz nie.
Okej.
Ja już nie mam cobblestone'a jakby coś.
Ja mam jeszcze trochę.
To weź tu buduj. Chyba starczy ci?
Ta.
No dobrze, i reszta z drewna, tak?
Ta.
O, spoko.
Dobra, na razie zrób wszystko z drewna, a później zrobimy miejsce na okna. A zro- robimy taki ten płaski dach, co nie?
Okej. No chyba tak, no bo dużo materiałów potrzebne.
Albo dobra, zaczekaj, weźmiemy o jedną kratkę wyżej. Wow, gdzie ten guzik? Dobra, tutaj. Ja zaraz idę.
Ale czekaj, tak będzie dobrze, o tak. No i tutaj buduj dalej z cobblestone'a chyba, czy z czego?
No, yy, w ogóle nie masz już cobblestone'a.
No w ogóle, trzeba było, y, będzie...
Bo tylko na ten jeden okrąg, a resztę płasko zrobimy, bo tylko takie jedno wzniesienie będzie. Bo nie wiem, mi trochę nie wystarczy. Ej, to pój- poszedłbyś pokopać trochę?
No, a masz jakiś kilof?
E, no, chodź tu, to ci rzucę.
To rzuć mi tym.
E,
No i drewna już nie mam, ale ty chyba masz ze staka, jak dobrze pamiętam, i cobblestone'a też nie mam.
tak, mam, ze, mam staka.
Bo jak to fajnie wygląda tak z daleka.
No. Hmm. Kiedyś już tak robiłem.
Bez okien, no ale jest.
Znaczy, ja teraz będę robił miejsce na okna. A ile tych okien jest z tej wyspy, co?
Mam staka.
Staka? No to spoko. No to przerób to na te.
Znowu ci szumi.
Znowu? Już?
No.
No spoko. Eee, dobra, idę coś zjeść, bo mam tylko cztery te paseczki głodu. Mm.
Ej, jesteś?
No jestem.
No lol, coś się urwało.
No to ja sobie wezmę z dwa melony.
Ej, ile tego, tego um, trzeba cobblestone'a mniej więcej?
Z pół staka.
Ile?
Pół staka jakoś tak. Yy, dobra. Mm, jeżeli nie ma. Dobra. Yy, daj trzy kabla. Albo daj całego na razie. Dobra. Mm. W następnym odcinku będzie się wybierę, by się wybierze.
Słabo cię słychać trochę.
No halo.
No, teraz bardziej dobrze.
A, sorry za te problemy, ale nie wiem, co mi się dzieje z mikrofonem. Mm, zrobimy sobie siekierę.
Już mam dwadzieścia tego cobblestone'a.
No dobra. Mm. Mm.
No, za dużo będzie tego szkła. Może trochę pomniejszymy. Mm. No może być.
Ej, mam już pół staka kabla.
No to już mi wystarczy.
Ogarnij mikro.
Jak coś w następnym odcinku się wybierzemy do Netheru. Znaczy przynajmniej tak zamierzamy. Mm.
Ja nam zrobię tą farmę taką trochę większą, bo potrzebujemy jedzenia trochę.
I musimy... I trzeba jeszcze zmienić te moje zasady, yy, Boże, te zadania, co zrobiłem, bo yy, ten, bo mało jest Nether na takie rzeczy. Na przykład jak yy, zabicie, znaczy no, opanowanie twierdzy. Mm. A. Dobra. Trzy.
Jak, jak na razie to ten dom, co zbudowałeś, to fajnie wygląda z daleka.
Ty też budujesz przecież. Yy. Boże, zrobiłem drewnianą siekierę, chociaż mi dał tego kabla.
Ej, nie słychać cię.
A teraz?
Teraz dobrze jest.
Okej. Nie no, ja sobie muszę nowy mikrofon kupić. A co ty tu zacząłeś robić?
No. Co?
Co ty tu zacząłeś robić?
Farmę.
Aha. Ej, dobra, to daj, daj mi cały swój cobblestone.
Czekaj, jeszcze chwilkę pokopię.
Mm. To wezmę sobie. Jest coś lepszego do jedzenia. Zrobię sobie zupkę.
Okej.
Ła.
Ej, ale czekaj, masz tutaj... Yy,
Co?
to, to, to i weź tam mm, zasadź ten.
Ale po co?
Na cobblestone postaw dirt i wiesz.
No spoko, to poczekaj. Ale to y, mam zniszczyć ten cobblestone i zamiast tego tam dirta dać, czy jak?
Nie, na cobblestone dirta daj.
Hm. To czekaj chwilę, Boże, co ja chciałem zrobić? A, no kurde, tam jest crafting. Dobra, tutaj zrobię już crafting, bo mi się nie chce tam cały czas latać.
Yy, tak, i to było... A to nie, obojętnie jak się da. Przecież. Dobra, zjadłem sobie zupę. Yy, to idę to zasadzić. A, no. Mam kilof, nie mam kilofa.
Ja już też, zaraz mi padnie jeden i drugi.
Dobra, to zrobię tak jakoś. Żeby... Mm. Okej. Nie wiem, co to jest, ale...
Nie, czekaj, masz tego, ej, masz tego cobblestone'a.
Bo kurde, skąd się tu wziąłeś? I, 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 i.
Czekaj, wiader.
I. Ale tu chyba trzeba wodę posadzić, to nie?
A, ja już mam. Coś ty tu posadził?
Co?
Ej, co to jest?
No to co kazałeś mi posadzić?
Co? Nie słychać cię, ale nie tak, przecież to wyrośnie na kratkę obok. Nie ma tu miejsca, patrz.
W ogóle to czego to? Aha!
Źle zrobiłeś. E, daj mi ten dirt cały.
No już jesteśmy po krótkim cięciu, no i niestety coś się tak stało i wszystko, co się miało nagrać, to się nie nagrało, a wszystko, co się nie miało nagrać, się nagrało.
O.
Jak widzicie, tam skończyliśmy domek i tam jest dużo potworków. I to jest, yy, się już będziemy żegnać, więc na razie. I jak się podobało, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. No i cześć.
Siema.